Yeah, witam was w kolejnym odcinku
Szybciutko, nawrót!
Voice of Poland.
Nawrót i powrót!
Woo! Wow, Wild, Wild West!
Już w ogóle wszyscy wam pokażemy. Brawa dla ekipy!
Panie, przepraszam, wokalista nie wystąpił, bo dostał liścia.
Tomasz Kammel, lat czterdzieści jeden, dzień dobry.
Witam serdecznie, a o swoim wieku nie będę mówił.
A ja powiem czterdzieści dziewięć. Dzień dobry, Tomasz Kammel, lat czterdzieści jeden.
Dzień dobry. Bardzo mi miło, Piotr Salata, lat czterdzieści.
Z małym plusem.
<clears throat> Z małym plusem.
W kształcie dziewiątki.
Bo mi się koszula gniecie.
Poszła.
Panie Ziółku, kochany, pan tak świetnie trzyma identyfikator.
Pokażcie, że jesteście za nią ludzie. Tu jest kamera, świat patrzy. Klaps! Josephine, I send you all my love.
Tak jest.
I dalej nie pamiętam, ale strasznie to lubię. Hollywood, kontrakt, podpisujemy. Do widzenia.